Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem e, Inne Beczki Miami Lager. cztery przecinek sześć procent alkoholu. <clears throat> I mają fajną historię. Nadmorski bulwar skąpany w słońcu. Lniane garnitury, pastelowe kolory, dziewczyny na wrotkach, wata cukrowa. Miami to orzeźwiający lager o jasnej barwie, z lekko zaznaczoną goryczką. W aromacie wyczuwalne nuty cytrusów oraz kwiatów. Idealny do picia w towarzystwie. Oczywiście. Składniki: woda, słód pilzneński, słód carapils, chmiel citra i zeus, drożdże dolnej fermentacji. Receptura Marcina Pietranika. Okej. Lovely. jedenaście Belgiel. No to rzeczywiście lekki. Jak widzicie, tutaj e, bardzo ładnie się prezentuje. E, jasny, prawie że klarowny. Z taką leciutko może op, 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 lekko opalizujący może, leciutko. Piana zdążyła opaść, ale naprawdę drobne pęcherzyki. Jak widzicie, zostało trochę suchej piany na szkle. Pięknie to wygląda, prawda? Kapsel, po prostu biały golas, nic ciekawego. No bardzo ładnie. Aromat nie jest zbyt duży. Lekka cytrusowość. Lekka słodowość. No mogłoby być więcej. Okej. Może takie jakby jakiś mokry karton troszeczkę. Ale tylko troszeczkę. Dobra, spróbujmy. No rzeczywiście kwiatowo. Ale kwiatowo w sensie takim, że mi się to kojarzy z herbatą Earl Grey. Naprawdę zapachowo. Um, goryczka jest. Fajnie zaznaczona. Nie jest wysoka, ale jest ładna. E, lekkie grejpfrutowe akcenty. E, przyjemna cytrusowość, ale też niewysoka. E, oczywiście ciało jest takie średnie.
Ale bardzo jest pijalne. Ym, nagazowanie jest też średnie. Ym, bardzo przyjemne, bardzo pijalne, odświeżające piwo. Ale ten herbaciany tutaj aromat naprawdę jest mocny. Przynajmniej takie jest moje wrażenie. Kojarzy mi się to z Earl Greyem. Nawet jakby była nawet taka łodygowa, taniniczna, lekka e, goryczka do tego dołączona. Normalnie takie e, jakby herbatę pił. Przyjemne. Przyjemne, odświeżające zdecydowanie. E, warte polecenia, spróbowania. Ale jak dla mnie aromat mógłby być zdecydowanie e, większy. Przyjemny, odświeżający, lekki, fajny. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podobało mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o przycisku e, dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie!